Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars, a dzisiaj mam gościa specjalnego, cześć Sitrox.
Siemanko, witam serdecznie, witam, witam.
No i słuchajcie, dzisiaj no coś specjalnego, ponieważ wbijamy 10 tysięcy puszek, no i tutaj z bardzo profesjonalnym graczem gram, bo Sitrox ma 11, ponad 11 tysięcy.
Uhu, brawo! No wiesz, Hadesiak, pucharki to nie wszystko, nie? Pucharki jeszcze nie wiesz, nie określają tego, czy jestem dobry, czy nie, ale dzisiaj to sprawdzimy.
Nie no, akurat ten robocik pierwszy w Polsce, to ja myślę, że jednak tu... No...
A no, był, chociaż dzisiaj mnie przegonił ktoś tam z tego, co widziałem, więc już nie pierwszy w Polsce, ale no przez tam 2 dni byłem pierwszy w Polsce, także było spoko. Tylko że jak widzisz, nie gram robotem, tylko wziąłem sobie tego, Broka.
Tak, tutaj gramy na wyższych rangach, żeby tutaj no oczywiście nie było łatwe wbicie tych pucharków, o może tak.
Tak jest.
Ale w sumie...
Tak jest, chociaż wiesz co, wydaje mi się, że to też nie będzie jakiś problem, bo mapa jest fajna, mamy dobre postacie na tą mapę, także będzie spoko. A masz Star Powera na tym Poco, czy nie?
Tak, tylko że mój Star Power jest ten, co bije ultem, nie? 1000 obrażeń.
Aha.
A to jest fajne, bo przez ściany mogę ich bić, więc...
Okej, czekaj, ja wiesz co, mam tego Star Powera na bloku, kupiłem wczoraj sobie go, właśnie testuję teraz, że mam, tak, 4 rakiety, no to jest totalny kozak.
Masz 4 rakiety. To jest kozackie, wiesz co?
Super.
Ja zajdę ich od dołu, chociaż powinniśmy na odwrót pójść pewnie.
Dobra. Wiesz co, nie, na luziku chyba, oj, teraz autoatak.
O, dosięgnij, no! O!
O, nie, jak on to ominął jeszcze, pyk. Jest, dobra, ale...
O, trafił, ta Shelly będzie chciała to odebrać.
Wiesz co, ultem ją, czy nie? Może nie.
Wiesz co, tak nie wiem. Robocik idzie, wiesz co? Dajmy temu robotowi może.
Dobra, czekaj. O, ja chciałem tutaj podnieść jeszcze, dobra, udało się. Weźmy go, weźmy go. Spróbujemy go pokonać.
O, Shelly.
Okej, kurde, teraz trochę nie halo mamy. Czekaj, ja spróbuję tutaj. Okej, ona tam jest atakowana. O nie, miny na środku miałem. Oj, 200 życia mam.
Dobra, ja tutaj... O, wiesz co, musisz uważać, bo ja tutaj... Idę ci pomóc, postarać się. O nie, Piper mnie odcięła od ciebie.
Dobra.
Dobra, ja nie żyję, mi się nie udało przetrwać.
Okej, spokojnie. Dobra, to jest teraz ciężko będzie, ale zobaczymy. Trzymajmy kciuki, żeby się udało.
O, ta Szelka idzie do ciebie. Ja nie wiem, czy w tych krzakach na górze nie masz...
Widzę, widzę.
O, właśnie.
Właśnie, uciekam, uciekam, ale dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest, nie!
Ach!
Kurde, niestety, ale trzecie miejsce, czyli chyba będzie 0 pucharków.
Koledzy się już ciebie śmieją. Nie dropnął ci Leon. Zawsze chciałeś go mieć. Słuchaj, ja znam idealne rozwiązanie. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, a szansa na Leona wzrośnie ci stuprocentowo. Żaden Leon później ci się nie oprze.
A jak tam w ogóle wszystkie postacie masz odblokowane, czy nie?
Ale tak, mam wszystkie.
A, dobra, a Star Powery, jak tam?
No właśnie, ciężko idzie z nimi.
Okej, no to jest problem, ja też mam wszystkie postacie odblokowane, wszystkie mam maksymalną moc, nie, ale Star Powery teraz zbieram i kurde, no masakra, drogie to strasznie wszystko. Strasznie to drogie wszystko, dobra, czekaj.
O.
Cyk, ale dobre, dobrze.
O,
Tak, tam jest Penny jakaś z tego.
tam są dwie peny. Co jest z tymi peny?
Ty, i po lewej kruk uważaj, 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 pyk, dostał.
Właśnie tak. O, dobrze!
Nice. Super, dobra, podniesiesz? Ja mogę podnieść, okej.
Ja podnoszę i teraz lecimy tam do góry. Pięknie, Rosa pokonana, nice. Tam jest Penny i ten, i Brock. Mamy Penny i Brocka, czyli takie samo duo.
Ej, a tutaj tak, właśnie dużo tych Penny tutaj się trafiło.
Dobra, porobiony Brock jest. Brock jest porobiony i teraz jeszcze tylko Penny. Pyk, prawie.
Ta Penny nie ma tego, nie ma chyba Star Power, czy ma? Nie, ma Star Powera, ma z tego samego.
Tak, ma. Ma coś, dobra, czekaj, ja tutaj podnoszę Power Cubes, udało się, super. Musimy tylko teraz, o, pięknie.
Dobra, ja tą wieżyczkę tutaj zniszczę, żeby ona nie przeszkadzała.
Super. Dobra, uważaj, Brock.
Jest Brock, dobra. Kurde, ona znów naładowała się, no. Wiesz co, może przejdźmy na dół, niech ta wieżyczka, niech oni się tam biją, a my chyba nie musimy.
No, szybko, szybko jej to idzie. Okej, okej.
Ej, tu jest skrzynka w ogóle, co jest?
O, coś. Co ona tu robi? Halo? Się zgubiła, zagubiła się w akcji skrzyneczka jedna, dobra.
Halo. Dobra, tutaj widziałem Piperkę gdzieś i tutaj jest Brock, którego nie mogę trafić.
Ajajaj. Dobra, czekaj, może ja, super, udało się.
Dobra, jest.
Okej, mam ulta, czekaj, pyk. Aj, troszkę spaliłem go, myślałem, że będzie Penny szła tutaj, dobra.
Oj, uważaj na tą Piperkę.
Dobra, spoko, podniosłem, pięknie, no to już easy winek mamy, easy winek, coś mi się wydaje.
Dobra, ja tą zabiłem.
Czekaj, bo idzie tutaj, oho, Mortis, ale jeden Power Cube, on nam nic nie zrobi. On tylko będzie robił pewnie uniki ładne. Może tą Piper najpierw, czekaj, byśmy zdjęli. Okej,
Właśnie ja bym chciał, o właśnie, chciałem to zrobić. Dobra.
super, dobra. Pięknie, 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 pięknie. I teraz, czekaj, niech robot go zabije, chodź, chodź, chodź.
O! Oj, nie, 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 robot, zostaw mnie. O nie.
Nie, nie przerzuci się, dobra, już się nie przerzuci, szkoda. Miałem nadzieję, że robot może da radę go pokonać, ale...
Dobra, to ja z robotem sobie pobiegam, a ty tutaj, no i elegancko.
A ja zabiłem go. Ile masz teraz? Bo już powinieneś mieć chyba, czy nie?
Nie takie rzeczy. No już powinniśmy mieć 10 tysięcy i mamy 10 tysięcy pucharków.
Brawo! Uhu, teraz wszyscy łapeczka w górę, łapeczka w górę.
Wszyscy klaszczemy i może
O nie, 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 czekaj. 10 tysięcy łapek w górę. Za 10 tysięcy pucharków, 10 tysięcy lajków.
10 tysięcy, 10 tysięcy i jeden.
I jeden. O, dobra, i jeden.
Ten jeden jest ważny, ej, bo jest megabox, nie?
Tak.
To może w tym megaboxie nawet, może jeszcze Star Power gratis będzie.
No.
To byłoby bardzo przyjemnie. Nie, bo 5 itemów to już nie.
Okej. Ja też mam Star Powera na Piper, takiego, że z krzaków, nie? Więcej atakuje.
O.
Pyk, porobiona. A jak ci się podobają w ogóle te skrzynki nowe?
Wiesz co, są bardzo, w sensie fajnie, że wprowadzili coś nowego, tylko mogliby trochę przyciemnić te mapy, skoro już jest to z okazji księżycowego eventu.
Tak. Tak, tak, tak. Widziałem właśnie na Reddicie, ktoś chyba zrobił takie ten, że jakby przyciemnienie i super by to wyglądało, że tylko wiesz, skrzynki by się świeciły, no i zadymiarze trochę, nie? To byłoby ekstra, ale nie tym razem.
Ale pewnie ostatnio jakby Supercell w sensie nic nie wprowadzał z okazji tych eventów, więc raczej chociaż wiele mają wprowadzić, wiele obiecywali.
Mhm.
O, robot, chcemy go?
Wiesz co, bierzemy go, tak, tak.
Chyba chcemy go.
I na dół w lewo z nim idziemy, dobra?
Dobra, to jest...
Czekaj, chodź. Ekstra, dobra, nie ma szans.
Szybko go bierzemy.
Na luziku, dobra, super.
Dobrze. Ej, no jak tutaj najlepsze duo na polskim YouTubie, kolejne.
Pięknie, fajne są te roboty. No a jak? Najlepsze kolejne duo, zobacz. Piper i Brock normalnie, czekaj, bo tam gdzieś.
O, po prawej się ktoś zrespił i o, Dynamike.
Dobra. U góry jest Piper, dostała strzała i jeszcze jeden, pyk.
O, ode mnie dostała.
Aj! Prawie.
Oj, Colt! O Jezu, on jest...
Dobra. Aj, o, 13 ma, o skubany.
Wow, unik, wow. Dobra, wiesz co, ja tutaj się wycofam za ściankę, już ci idę pomóc.
O nie, o nie, o nie. Dobra, dobrze, cofaj. Cofaj, cofaj, bo ja teraz mam tutaj przypał, ginę chyba. O, super, nice.
O, dobra, uciekła, super.
Ekstra.
Okej, uratowałeś mnie.
A wystraszyła się mnie. O.
Tak jest, dobra, teraz musimy ich porobić. To nie będzie takie łatwe.
Robot bije Piperkę.
Dobra, ja ją też biorę tutaj, pyk, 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 porobiłem Piper.
Dobra, ja tutaj się staram. Dobra, super, ja rzucam ulta. Aj! Oj, uuu, dobrze!
Ajajajajajaj, pięknie! Mamy to, super! No dobra, to może teraz zróbmy jakieś dziwne duo, takie kompletnie dziwne duo. Wiesz co, weźmy samych na blisko, to będzie ciekawe, jak weźmiemy samych na blisko na tą mapę. Ja dzisiaj grałem na tej mapie tym Frankiem i też powiem ci kozacko szło, także to nie ma raczej, nie ma reguły, nie, że wiesz, że tylko postaci na daleko. Zobaczymy, kogo nam też dobierze, nie?
Siedzimy w krzakach i czekamy. <laughs>
Nie, chyba, czekaj. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Nie, nie dam rady, cofnij, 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 cofnij.
O!
Dobra, super, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zmarnował ulta, ale o nie, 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 nie.
Pięknie, dobra, ja tutaj go wezmę na siebie, uciekam. On mnie nie dosięgnie.
Wiesz co? Musimy coś zrobić sensownego, na przykład zróbmy robota.
Wiesz co? Dobra, bierzmy robota, zobaczymy, jak to wejdzie, tylko czekaj, od razu w prawo z nim. Od razu z nim tutaj w prawo. Szybko go chyba porobimy, mam nadzieję, na dół może.
No dosyć...
Nie, ładnie, ładnie, na spokojnie.
Nie, spoko.
No i luzik, luzik, luzik. Teraz to damy radę na lajcie, mi się wydaje. Okej, 4 teamy zostały.
Oj, tam jest Dynamike jakiś, to jest kolejny robot, dawaj, o nie, ej, dobra, dawaj.
Mhm. Dawaj, dawaj. A nie, dobra. Wzięli. Dawaj, dawaj, dobra. 8-bit się rozdzielił z krukiem. Okej, on jest porobiony, on jest nasz. On jest nasz, pięknie, tak, bij go jeszcze, super, pomagaj nam, 8-bit, świetnie. Super jesteś.
Ej, Kruk, weź nas zostaw w spokoju, my tutaj jesteśmy grzeczni, tutaj tylko próbuj, o Jezu, o Jezu, dobra, szybko bierzemy.
No właśnie. O nie, o nie, dobra. Rozdzielamy się jakoś, czekaj. Szeroko, szeroko, żeby Dyna nie dosięgnął, dobra, i do góry.
Dobra.
Do góry, do góry, super, ekstra.
Wiesz co, właśnie, dobra, uciekaj, ja tutaj...
Okej.
Aj, dobra, zginąłem, ale no to...
Dobra, ja żyję, także spokojnie. Uciekłem Dynamike'owi, także spoko. Oni tam się chyba sobą zajmą, tak mi się wydaje, a my tutaj...
No właśnie tutaj wydaje mi się, że tamten kruk przegra. O nie, wzięli się za ciebie.
Dobra.
3 sekundy.
Ajajaj, 3, 2, 1, dobra. Jesteś, okej, super.
1 i oni już uciekają, tylko że ta Shelly...
Robota mają. Chodź na dół, chodź na dół, niech robot idzie na nich, czekaj.
Dobra. Ja mam prawie ulta, no ja tego ulta nie mogę nabić totalnie.
Super, dobra.
Ej, ta Shelly jest sama w sumie.
Dobra, czekaj, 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 ale ma, 13, nie, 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 nie.
Dobra, ja... Oj, dobra, ma ulta. Dobra, ja jednak nie chcę, ja jednak...
Pakujemy, pakujemy walizę. Sorry, Shelly, to nie ten.
O nie.
Dobra, uwaga, jest porobiony, Dyna jest porobiony, jest...
A, dobra, ja też jestem porobiony.
Ulcik, ajajaj.
O, zultował, aj.
Ale niestety, kurde, auto atak, dobra.
Nie, chyba nie uda ci się.
Uciekam, uciekam, kurde, no niestety, trzecie miejsce, czyli 0.
Nie. W ogóle ja czekam na tego skina Sharka Leona.
To też będzie.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Ja też. Ale on podobno w grze już jest, tylko ja go jeszcze nie miałem. To prawda, czy nie?
No, w sensie ja już nie mam żadnych skinów, no nie, do kupna i wiesz co? Coś tutaj ten... Ej, po lewo są dwie skrzynki.
Dobra. Jak, nie masz już wszystkie skiny kupiłeś?
Tak, ja już wszystkie skiny mam kupione za gemy, no.
Serio? Yeah. Co za, zobaczcie, co za Hadesiak, no.
Co za Hadesiak, no. Ty, jest robot na górze.
Skubany, no ładnie. Ja nie, ja mam jeszcze sporo. Okej, idę.
Ale wiesz co, w sensie on jest sprowadzony, ale mi się wydaje, że tutaj trzeba poczekać na jakąś ofertę, no nie? Gdzie będzie taki pakiet z tym Leonem do kupienia.
Mhm. Możliwe, możliwe, możliwe. Chociaż, nie wiem, niektórzy już chyba mają, tak mi się wydaje.
No właśnie, z tego co ja obserwowałem, to nikt totalnie.
Aha, aha, no dobra, okej, to może mi się coś... Oj, pomyliło, uciekam.
Dobra.
8-bit, 8-bit, nie mam jeszcze wieżyczki, w ogóle nie mam ulta naładowanego, 0.
No właśnie, tutaj strasznie opornie idzie.
Dobra, teraz dawaj ich tam, dawaj ich tam, dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobra, dobra.
O, jest kruk.
Nie, tego.
O, ale do te trafiłem tam.
Dobra. Pięknie, pięknie. Czekaj, ja idę ich od tej strony wziąć.
Dobra, ja bym chciał wieżyczkę, ten, w sensie wieżyczkę.
Kruk porobiony.
Dobra, ja stawiam wieżyczkę tutaj. O nie, robot i akurat postawiłem wieżyczkę.
Okej. Dobra, czekaj, ja tu mam Karla, zaraz, ale dobra, odpuszczę mu chyba.
Ale wiesz co, bo tutaj robot jest, nie? Który postanowił pójść na...
Idę.
Ten ziomek użył ulta na tego.
Ciekawe. Dobra, nice. O, i teraz, i teraz, i teraz chyba będzie...
O!
Dobra, cyk, wieżyczka. Okej, oni teraz tutaj mają lekki przypał. Nice, tam porobiony. Tam Karl u góry 10 power cubesów ma.
Dobra, tutaj uważaj. Dobra, wiesz co, ja muszę się lekko cofnąć.
Dobra, dobra, spokojnie, cofaj się. Ten kolcik będzie tutaj się czaił. Tam robot na Karlu u góry.
Dobra, będą wchodzili.
Okej. Tak, 8-bit i ten. Dawaj, pięknie, pięknie teraz. Super.
Dobrze, super, no...
Elegancko. Leży, leży, leży. Nice, ekstra. Jezu, ile power cubesów, zwróć uwagę. 13 mamy, nice, to już będzie...
13, tam jest Karl na 10.
No to easy pa.
Znaczy na 13 pewnie już, ale...
Cyk. No, <laughs> proszę cię, co to było?
Ale to jakiś nie był większy problem.
Łatwiutko, łatwiutko, super. I plus 9, tak jest, nice.
I plus 9. Mi się wydaje, że mamy tutaj tyle szans, co... No nie mamy.
Jak?
Ale...
No co ty, na luzie, zobaczysz. Na luziku.
Dobra, zaraz do ciebie idę, biorę tą skrzynkę i...
Dobra, ja tu mam dwie, także właśnie te dwie teraz ciacham.
No to jest... No, zniszczyłeś dwie skrzynki, no ja jestem pod wrażeniem.
A jak? A jak? A jak? Dobra, tutaj, oho, czekaj.
Kurde, o!
Cyk, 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 dobra. Frank tam zatruty, zaraz padnie.
Ja potrzebuję ulta do szczęścia i wtedy... O nie, nie, on ma ulta, dobra, to może będę bliżej ciebie.
Dobra. Cyk, nice, ten Daryl zaraz będzie leżał.
O, robocik.
Zaraz będzie padał Daryl, dobra.
Dobra, ta padła. Tego zabijam.
Cyk, patrz, patrz, patrz.
Pyk, oj, ten kozak.
Nice. Super.
Dobra.
Dobrze, bardzo ładnie. Teraz tam mamy Franka po lewej.
Po lewej był Frank.
Możemy go brać, bo on nam nic nie zrobi. On nam kompletnie nic nie zrobi, zobacz, pa, pa, pa. Cyk, do końca, do końca, super.
Dobra, pyk. O, już ulta używał, nie? Ty, dobra.
No ale to wiadomo było, że nie zdąży. Mam ultę w razie czego, ale szkoda mi.
Ja też właśnie i tak...
Szkoda mi na nią, wiesz, ulta marnować.
Wiesz co, ja pójdę tak od drugiej strony, użyję sobie ulcika, pyk.
Dobra, dobra. Super.
Chyba za wcześnie trochę. <gasps> Ty, jak wyczaiła mnie tutaj, że ja...
Trochę tak. Okej, czekaj. Kurde, te wieżyczki, oni mają też duo teraz wieżyczkowe.
Ej, ej, bo ta tutaj robota robią.
Czekaj, idę, idę, idę. Okej, cyk, patrz.
Oj, prawie sobie trafiłem. O, dobrze.
Nice. Pięknie. Tak, ja kocham.
Ej, dobra, jednak zwracam honor za kruka, no.
No, ja ci mówiłem, Kruk jest to mega dobry, jeszcze z Leonem, tego to jest naprawdę fajne duo. Tylko trzeba dobrze Krukiem ten, dobrze ultem trafiać. Nie? Jak dobrze trafisz, to pięknie, easy winek mamy kolejny.
Tu, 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 tu. Okej, moi koni, to będzie na tyle. Wbiliśmy 10 tysięcy puszek w końcu z Sitroxem. No jak widzieliście, łatwo poszło, wiedziałem, do kogo się tutaj zwrócić, do boostowania.
Tak jest.
Oczywiście zapraszam was na jego kanał, gdzie no są fajne rzeczy, na przykład pierwszy na Polsce ten robocik, to ja szanuję właśnie za granie tyle.
Ja dziękuję, dziękuję. Nie było łatwo, ale też w sumie nie było jakoś mega ciężko. Myślałem, że będzie trudniej wbić, ale no muszę znowu teraz trochę pograć, bo mnie przegonili, nie?
Niestety.
No to ja was zapraszam do śledzenia Sitroxa, no i co, łapkę w górę zostaw, trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć!
Trzymajcie się, heja!